Witam wszystkich na kanale For You Photography. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób obrobić e, przykładowe zdjęcie. E, także będę dzisiaj obrabiać w programie, który się nazywa PhotoScape. Oczywiście jest darmowy, e, link do programu będzie w opisie. E, mamy tutaj bardzo dużo funkcji, które możemy użyć właśnie do obróbki takiego zdjęcia. E, między innymi no, kadrowanie, które jest po prostu priorytetem w obróbce. E, także będzie wyglądać to mniej więcej w ten sposób. Kadrujemy zdjęcie tak, jak uważamy po prostu za słuszne. Do tego dodajemy różne efekty, na przykład mamy tutaj filtry. Wiele mamy filtrów, które możemy użyć akurat właśnie do obróbki naszego zdjęcia. Także pod koniec jeszcze właśnie użyję jednego z nich. Podstawową funkcją tego programu jest właśnie ustawienie jasności, ściemniania tego zdjęcia oraz zwiększenia kontrastu. Także pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób właśnie takie zdjęcie obrobić, żeby miało bardzo fajny efekt. Także rozjaśniam właśnie najpierw zdjęcie, później pogłębiam, czyli od razu widać, jak już się fajnie zmienia i nadaje więcej barw, bardziej ciepłych. Zwiększamy też trochę kontrast tego zdjęcia. Do tego możemy tutaj, klikając tę strzałkę, e, zmienić koloryzację, czyli na przykład ustawić to zdjęcie na bardziej ym, pomarańczowe albo na przykład niebieskie, zależy jak kto lubi. Na przykład zrobimy tak. Możemy rozmyć zdjęcie, jeśli na przykład jest za dużo szumów. W ten sposób. I do tego wybieramy jeden z filtrów. Na przykład yy, wybierzemy wełnię. W ten sposób to wygląda. Także możemy jeszcze tu rozświetlić. Jest naprawdę bardzo dużo funkcji w tym programie. Jest on darmowy, bardzo prosty w obsłudze. Proszę zobaczyć. Można wyostrzyć. I w sumie to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę i do następnego filmiku.